Moi drodzy, powrócimy sobie dzisiaj do Forza Horizon i jak sami widzicie, mamy Ferrarkę. Nasza Ferrarka, nasza Ferrari. Wydaje mi się, że musimy jechać teraz tutaj, tak czy siak. To był chyba Oakley Heatwave, gdzie musimy zrobić ten wyścig, mając właśnie kabrioleta, ale ja bym też strasznie chciał się przejechać wokół tej całej mapy, abyśmy mogli ewentualnie przetestować prędkość stokową naszej Ferrari 458 Spider. Ale najpierw chyba zrobimy tak, że ja sobie po prostu pocisnę, jak to fajnie idzie. Że ja sobie... My God. Że ja sobie po prostu pocisnę tu, zrobimy ten wyścig i musimy jeszcze zrobić tam, wiecie co musimy zrobić? Te wyzwania, ale nie wiem, czy dzisiaj to zrobimy. Dobra, Oakley Heatwave, wymagany kabriolet, weź udział w zawodach. Bierzemy nasz kabriolet, który jest prawie wszystko na 10, 458 Spider Ferrari. Nie wiem, czy nie powiedziałem przypadkiem 478, ale to jest 458 Spider. Dobra, wyścig podczas festiwalu Oakley Heatwave. Widzę Audi R8, też Spider. Jaki tutaj mamy poziom trudności ustawiony? Trudny. Powinno być spoko. Oczywiście musimy...
Hej, powiedz mi no, który pedał to hamulec?
A ten jedzie Chevroletem.
A, nieważne, na co komu hamulce?
<laughs> Ale śmieszne ty. Dobra, Ferrari gotowa do jazdy. Wydaje mi się, że nasze auto jest... A tam biała Ferrari, widzicie? Tu jest biała Ferrari, a tutaj... Ale to jest bez sensu. Oni mają tą samą Ferrari co ja, a jadą jakoś tak szybciej. Audi R8 ciśnie. To jeszcze ta stara buda jest. Poliftingowa. Nie poliftingowa, to jest... Oni tam mieli... Jak to zacina, nie? Oni tam mają chyba 3 z tego, co mi się wydaje. Generacja jakoś tak. Nie wiem, jakie tam są oznaczenia tej R8. Ała! Nie! Nie, ja nie wiedziałem, że to jest taki zakręt, ty! Przecież tu był zakręt, wiesz jaki tu był zakręt, ty? Prawie 180 stopni, tu od razu hamujesz. No i wszystko. Jedziesz, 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 jedziesz! Dawaj, bo jesteś na pierwszym miejscu tutaj. O, ten mnie tam chciał smyrnąć po tyłeczku. Ale na szczęście się jakoś udało. Dobra, jesteśmy, moi drodzy, na pierwszym miejscu. Mamy już 34% postępu. Nasza Ferrarki mega ciśnie. Ferrarka, Ferrarki, co ja mówię w ogóle, nie wiem. Jestem zestresowany, że nie wygramy tego wyścigu. Jak to od środka ładnie wygląda. Naprawdę, to jest masakra. Oni tuż za mną są. Ten mnie próbuje dogonić tą Audi R8. On tam też jedzie tym Chevroletem swoim śmiesznym. Ała. Oh my god. Ciśnie, nie umie z takiej perspektywy jeździć. Nie umie! Nie ma szans. Ten tym Chevroletem ciśnie. Audi R8 też dobrze ciśnie. Mi się Audi R8 też podoba. Jeżeli nie chcesz się... Ja nie mogę, jak on leci w te zakręty! Jeżeli nie chcesz się rzucać w oczy, a mieć auto sportowe, kup sobie Audi R8. Jeżeli chcesz się pokazywać, kup sobie Ferrari albo Lamborghini. McLaren też się nie rzuca w oczy, ale Ferrari i Lamborghini tak. I moi drodzy, jesteśmy na pierwszym miejscu. Co prawda raz przewijaliśmy, ale jest git. Dobra, tutaj oczywiście znowu karuzela działa, na której się nikt nie huśta.
Dzięki systematyczności.
No tak.
Zbieraj te punkty.
Ile tutaj jeszcze potrzeba? Patrz. 120 punktów. Ty, bo tutaj za chwileczkę będziemy mieli różową. To jak my już tutaj Ferrari jeździmy na niebieskim, to co będziemy później? Czym później będziemy jeździć, skoro my już mamy pierwszy samochód w klasie S? Dobra, nie wiem dokładnie, gdzie skończyliśmy, bo ja bym się chciał...
Wraz z chłopakami na parkingu w Carson organizujemy nowe wyścigi.
Okej.
Jeśli masz odwagę, to wiesz, co robić.
No siema.
Przyjedź tutaj.
Ja wiem, co robić, tylko że ja bym chciał, mój drogi przyjacielu najserdeczniejszy, podjechać sobie tu i pojechać wokół tej całej mapy, nie? No patrz, tu wszędzie pojeździć. Tylko ja bym się musiał telepiernąć tutaj, prawda? Dobra, jedziemy. Za 10 tysięcy KR-ów. No mówi się trudno. Teraz wygraliśmy... Ile? 12 tysięcy. Nie. Co 20? Nie, 12 tysięcy wygrałem. Tracimy 10, żeby się przeteleportować. Ale dla mnie najważniejsze będzie teraz też to. Oh my god. Poszedł! Ktoś tu ciśnie. Oni też już jeżdżą lepszymi samochodami, nie jakimiś tam badziewiami wolniejszymi, tak jak my zaczynaliśmy. Od czego zaczynaliśmy? Od Subaru chyba, nie? Tylko tu są lipa hamulce, muszę wam powiedzieć, są w tym samochodzie. Naprawdę, hamulce mogliby zrobić lepsze. Dobra, musimy zrobić naszą stokową Ferrari, musimy zrobić jakiś dobry wynik. Trochę ją zarysowaliśmy, mówi się po prostu trudno. A tego nie. Dobra, jestem. Dobra, skręć w lewo. I teraz tak, jestem u celu. Ja bym chciał pojechać tutaj na sam koniec, ale ona mnie będzie prowadzić tędy, tak też właśnie myślałem. Ja po prostu cisnę tutaj po tej autostradzie, dobra? Nie ustawiamy tej trasy, robimy tak, dobra, i ciśniemy po prostu do przodu przed siebie i zobaczymy, ile ta Ferrari pociśnie. Wydaje mi się, że jakiś kaganiec tutaj będzie założony. Ja nie mogę, jak to brzmi. Brrr. On tak wyje. Dobra, skrętny w sumie jest, przy takiej prędkości taka skrętność. Tu też Ferrari. Wow, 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 wow. Oh my god, przy takiej prędkości... O, jeszcze mi szyba wyleciała. Skąd mi ta szyba wyleciała? Z przodu czy skąd? Całe obite Ferrari. Nara, wypad. Ja jadę sobie tędy. Tam był zjazd do miasta. Ciekawe, czy można tu jeździć po tych... Nie, tutaj po tych górach już chyba nie można jeździć, nie? Ale tu chyba jeździ jakiś pociąg. Tu są tory, no. Ale czy jeździ tutaj pociąg, nie mam zielonego pojęcia. Tutaj ktoś ciśnie, Bishop i Raid. Czy oni by się chcieli trochę pościgać ze mną tą Subaru imprezą? Nie, to nie jest moja kategoria. Może Raid, bo widać, że Raid tutaj ciśnie ponad 230. Pa! Oh my god, strefa szybkości, my ciśniemy tutaj cały czas. I mamy 247 na godzinę i najprawdopodobniej jest tu już pomału założony kaganiec! Raid, on tu jedzie tym Mercedesem AMG, dlatego go nie potrafimy dogonić, bo to jakiś Merol ciśnie, ty. Dobra, mamy, rzucamy wyzwanie. Mercedes-Benz C63 AMG Black Series. Oh my god, start, dobra, ciśniemy. Mercedes czy Ferrari? Tutaj był co prawda poziom łatwy, ale muszę wam powiedzieć, że ten Merol taki ma odgłos, że to jest moje marzenie też mieć takie C63 AMG. Naprawdę. Dobra, wygraliśmy z nim.
Okej, gdzieś z prawej strony się musimy trzymać. Jeszcze taki złoty kolor, nie? Dobra, ciśniemy z nim. C63 AMG. Tam był w ogóle ten pachołek, byśmy go musieli trzepnąć. No ale tu już będziemy wygrywać, no my wracamy po prostu do miasta, no chłopie. Nasza Ferrarka jechała ile? 260 km na godzinę? Taka troszeczkę chyba lipa, nie? Tu na stopie, Fu. Tutaj ktoś kwiatki podlewał. Może mu damy trochę fory, co? Koniec, nie? No i wszystko, dziękuję, gratuluję. Dziękuję, gratuluję. Zakończono, wygrywasz. Czyli Mercedes jednak wolniejszy. 1650, bilans 111 tysięcy. Dobra, jesteśmy tu. Czy on tu jedzie? Ja jedzie, patrz, jedzie! Ready, co z tobą? Tylko se auto obił, ale tu tak brzmi te C63, że to jest masakra. Dobra, jedziemy teraz tu i musimy zrobić tą prędkość naszej stokowej Ferrari. Dobra, tutaj mamy ten pachołek, mamy go roztrzaskane, już prawie 50% mamy. Dobra, i wracamy na autostradę, nie? Pa, obiję se auto. Ono już i tak jest tak obite, że to jest niemożliwe. Ja dopiero teraz zauważyłem, że ta Ferrari ma trzy wydechy na środku. Dobrze, moi drodzy, mamy 250 na godzinę, nie jest jakaś tam zawrotna prędkość. 265 na godzinę. Dobrze, że tu jest taka czteropasmówka. 277. Czy polecimy 300 naszą Ferrari stokową? 283. Ten tutaj Oh my god! A co teraz się stało? Przepraszam bardzo. Ten też tam wleciał, tak samo jak i ja. Co to się teraz stanęło się? Ja myślałem, że tutaj cały czas będzie czteropasmówka i ja normalnie tu wleciałem w to. Pa, pa jakie roztrzaska, patrz. Ja nie mogę, ja tam normalnie wszystko straciłem, nie? Dobra, tu wjechaliśmy, daliśmy radę, Cook. Ale czy on poleci 300? Tego nie wiemy. Ała. On nie poleci 300, nie ma szans, żeby on poleciał 300 na godzinę. Tu znowu mamy autostradę, czteropasmówkę. Jeszcze trochę możemy... Będzie 300 chyba, patrz. 292. Jak tu się trzęsie wszystko, 300! Ja wiem, czemu tu się tak trzęsie wszystko. Wiecie, dlaczego tu się tak wszystko trzęsie? Bo to jest kabriolet. I on w ogóle nie wie, co się dzieje. Ja nie mogę. Jak tu wszystko trzęsie, ty. 311 na godzinę. Patrz tego, no co za typ! On nie patrzy w lusterka, czy co on robi? Ja se jadę lewym pasem, a on myk! Patrz go, pa. Nie. Mijamy go, 311 na godzinę. Więcej chyba nie pociśnie. Dobra. Tu tego też mijamy. Gdzie my w ogóle jesteśmy na mapie? A już prawie dojeżdżamy. Oh my god. Oh my god. Dobra, 311 było. Spoko, podoba mi się. Ale wiadomo, że to było tylko stokowe. Mamy nowy rekord życiowy, jest spoko. Więc teraz teoretycznie mogę sobie ustawić trasę tu chyba muszę, nie? BBS Japanese. Nie, to już graliśmy, ale nie wygraliśmy tego.
Tu jest jakaś, tu jest coś, patrz, to. Co tu jest w ogóle potrzebne? Tu jest na C jeździmy, na C, Recaro, GoPro i tu jest jeszcze jedno. Dobra, muszę jakoś tutaj pocisnąć. Dobra, i tutaj sobie właśnie tą drogę też odkryjemy. Tutaj ewentualnie sobie później pojeździmy na tym Redfoocie, ale teraz dla mnie najważniejsze są po prostu wyścigi. A ten też tutaj ciśnie Ferrarką. Średni za 7 koła? Chodź no tu! Chodź no tu! Chodź no tu! Ścigamy się! Dawaj, za 7 koła? Ferrari FF. Dawaj, jedziemy. Ciśniemy, baby. Oh my god, nie gadaj, nie. Jedź, jedź, jedź! Ale tu ciężko było teraz. Dobra, cisnę, cisnę, jedź, jedź, no skręcaj! On się przykleja do tego, no stary. Co tu chodzi z tą moją Ferrari, ty? Normalnie ciśniemy, obijamy te auta. Czajcie tak obić auto? Czemu tak się zacina? BMW M5 chyba. Albo M3 jechało. Ja nie mogę. Normalnie ciśniemy teraz na maksa do przodu, cały czas przed siebie. On mnie wyprzedzi. McLaren? Albo halo, no stary, co robisz? Tu żeśmy tak mogli sobie fajnie pocisnąć, a on mnie cały czas pcha. A ten czym tu jedzie? McLaren jedzie, jest McLaren. McLaren mi się też tak podoba. Chyba bym brał McLarena zamiast R8. Jeś. Nie mogę. Jeszcze on wygra, nie? Dobra, jestem, jest git i wszystko. Wygrywasz ile? 7 koła, dziękuję, gratuluję. A to 7,5. O, znak! Ale ukryty, nie no naprawdę. O, kolejny znak, co jest grane? Co z tymi znakami jest nie tak, ty? 51 już mamy. Ty, a tu jakieś góry są, patrz co tu jest grane, ty lewo, prawo, lewo, prawo, dobra. BBS Showdown.
Kiedy pojawiłeś się na Horizon, nie sądziłam, że
Dobra.
organizatorzy nie pozwolą ci wziąć udziału w wyścigu, dopóki nie wybierzesz innego wozu.
No biorę ten. Może być ten? Dobra, rozpoczynamy wyścig BBS Showdown.
Wiesz, jeśli cię zżerają nerwy, wypadnij na pierwszym zakręcie i spokój. Mogę ci w tym pomóc, jeśli chcesz.
On tak szczeka, a i tak przegra, ty. On nigdy nie był pierwszy. A on non-stop szczeka, gwiazda się odzywa, ty. Gruber przed nami jedzie, Okada za nami. Patrz, Okada ciśnie Fordem Fiestą. A to jest postęp, dobra. Odblokowano rangę 4, wyzwanie jazda w cieniu jest spoko. Dostaliśmy znowu 15 tysięcy KR-ów. A jak ten mnie ciśnie tu, nie? Co za typ. On mi będzie pomagał, on jedzie na czwartego. Co za chłop. Ale bez sensu wszedłem w ten zakręt. Dawaj, Maguire! Patrz go, nie? On... Ale to jest bez sensu, że on tak przyspieszył teraz. Ja, to jest bez sensu, że on tak przyspiesza. Ale tutaj jest dużo zakrętów. Maguire? Nara, Maguire. Od wewnętrznej cię wziąłem. Jak się czujesz z tym? Jeszcze trzeba dogonić Houstona i Swifta. Ale oni jadą jakimiś autami, które nie mam zielonego pojęcia, o co chodzi, ty. Duś tego, ten jedzie jeepem chyba, nie? No nie mogę, no nie wezmę go. Miałem taką szansę na tych zakrętach. Ale będziemy chyba na trzecim miejscu, wiecie? Tu jeszcze ewentualnie jedna długa prosta. On jedzie chyba jeepem Trackhawk.
Patrz, no jedzie i hamuje przede mną, co za chłop! A ten Swift, dobra, jesteśmy, moi drodzy, na drugim miejscu. Najważniejsze jest to, że Maguire, on tam gada jakieś pierdoły, a w ogóle nie jest dobry ten człowiek, ty. Wyniki wyścigu, patego. Maguire na czwartym miejscu. A ten Jeep SRT8 to był. Ford RS500, naprawdę Ford RS500 tak cisnął. Ja miałem tego Forda, ale nie mogłem go chyba wybrać, nie?
Okej, wciąż mnie zaskakujesz.
No.
Oczywiście pozytywnie.
Dziękuję. Zdobyte punkty 110, mamy jeszcze 180 punktów. Zostajemy w tym samochodzie. Ja tam mam jeszcze dwa wyścigi niebieskie, które teoretycznie możemy sobie ogarnąć teraz, żebyśmy mogli zdobyć już tą... O, ten zaś...
Wraz z chłopakami na parkingu w Carson organizujemy nowe wyścigi.
Wszystko już to jest, patrz.
Jeśli masz odwagę, to wiesz, co robić.
Ja wiem, co robić.
Przyjedź tutaj.
Wiem, co robić i z wami wszystkimi wygram, ale na razie jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Tu jesteśmy, więc patrz, mamy jeszcze dosyć dużo tych wyścigów. Tu jest jakiś Adidas Urban Avalanche. No chyba sobie podjedziemy tu i tam jest jeszcze jeden wyścig, jeszcze jeden niebieski, jeszcze jeden niebieski, także na spokojnie sobie te punkty uzbieramy. O, jedzie McDonald. McDonald, ty! McDonald jedzie! McDonald. Welcome to Bunker. Fajnie tu wygląda. Całkiem inaczej, niżeli jakbyśmy tam w tym mieście. Ja sobie może tutaj troszeczkę trasy odkryję, żebyśmy mieli wszystko na 100%. McDonald, no patrz go ty! Co za chłop! A tu w ogóle jest takie miasteczko westernowe, zobaczcie. Jak tu wygląda. To jakby się czas zatrzymał. Normalnie jeszcze są takie miasteczka w Ameryce. Ja nie wiem, ale tutaj naprawdę wygląda jak na westernie. Jeszcze te drogi takie nieskończone. Tu gdzieś jest w ogóle szyld, tu. Ten czym tam jechał, że tak świszczało. Dobra, tu jest kolejny kod rabatowy, dziękuję, gratuluję, 54% mamy już. Recaro 70s. Wymagany wóz z lat 1900, nie gadaj, że mi... Nie, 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 nie Skyline, nie ma szans, ty. Ja będę Skyline'em jeździł i się denerwował, ty. Daj spokój mi z tym Skyline'em, nigdy w życiu. Nie wiem, czy to była dobra teraz grupa, że C, mamy też C, chyba powinno być git. Dobra, kto tutaj czym jeździ? BMW, ładne. Okej, weźmiemy sobie ten.
Laski mówią, że z kulami mi zasady.
To jest Lotus, czy co to jest?
No, dziewczyny, nie zawiodę was!
To jest Lotus, czy kto to jest? Dobra, same Mustangi, nie? Same Mustangi. Dwie BMW, albo nawet i trzy BMW i ten jedzie tym Lotusem chyba. O, biedny. Walnął to. Ten Okada nie wie, o co chodzi z tą BMW, w ogóle nie potrafi nią jeździć, ale to będzie ciężki wyścig. No przecież ja będę na, wiecie którym miejscu? Na ostatnim prawie. Mogłem sobie wziąć tego Skyline'a, super by było. Nie no patrz, no nie, nie, ja nie dam rady na tym poziomie trudności. Nie ma szans, ty. Ja jestem do tyłu.
7 sekund? Nie no, nie gadaj. A on jedzie tym, Stratos Lancia. Ja w ogóle przerwałem to, bo bez sensu. Tu mamy BMW. 120 koła to w ogóle kosztuje, patrz tego. Ten, a, bo ja mam go na D. Aha, tu jest C329, tu jest BMW 2002 Turbo. Okej, mamy też Pontiaca Firebird, to się będzie ślizgało jak masakra. I mamy nie... Dobra, wezmę tego. Chyba Lancją się przejdziemy, Stratos, bo ona w sumie sterowność niby jest okej. Lancia Stratos, taki mi się podoba. Kupujemy 50 tysięcy. Mamy w ogóle tyle kasy? Chyba mamy. Dobra, jesteśmy po raz kolejny, tylko muszę zmienić opcję. Nie, poziom trudności zmienimy może na łatwy. No łatwy będzie okej. Bo ja coś już tutaj czuję, że ja albo źle wybrałem samochód, albo nie wiem, o co chodzi. Ten jedzie też tą Lancią Stratos. Patrzcie, jak to w środku wygląda. Wow. Włoskie samochody zawsze mi się podobały. Ale to już jest... No ale ja nie... To jest bez sensu, że ja zaczynam z ostatniego miejsca. To naprawdę jest bez sensu. Ja nie mam nawet miejsca, żeby ich tutaj wszystkich wyprzedzić. Zobaczcie w ogóle, jak ta Lancia wygląda przy tym Mustangu. To jest połowę mniejsze. My w ogóle tutaj po tym westernowym... Ała. My w ogóle po tym westernowym miasteczku się tutaj ścigamy. Ten tu jedzie, hamuje. A ten czym jedzie? To nie jest BMW chyba. Co to jest? Jakieś coś mega małe. Dobra, jesteśmy na pierwszym miejscu, ale to w sumie nikogo nie dziwi, jak gramy na łatwy. Także ja to szybko przejdę i ciśniemy na kolejne wyścigi. No i trzecie okrążenie. Dziękuję, gratuluję, wygraliśmy. No na łatwym, no na łatwym się mówi, na łatwym, no trudno, no co ci zrobię, no nic ci nie zrobię.
Kolejny świetny wynik. Naprawdę nabierasz formy.
No ja, no ale na łatwym. Denerwuje mnie to, że musimy grać na łatwym na niektórych wyścigach. 120 punktów zdobywamy. Potrzebujemy jeszcze 60 i zdobywamy ostatnią opaskę. Zostajemy w tej Lanci Stratos na trybie włóczęgi. Dobra, i my jesteśmy tu. A, i musimy podjechać jeszcze tutaj, ale tuż se przejedziemy, bo tutaj mamy jeszcze czarno, to se tam odkryjemy jeszcze. I całe ten... Pa, to Lamborghini! Ja nie mogę, Gallardo. To było Gallardo? Gallardo to chyba było, nie? Dobra, co tutaj jest? Europejski z AWD. Czemu?
W wyścigu tym samochodem. Musisz wybrać inny.
Czemu?
Bądź opanowany.
Wymagany europejski z All-Wheel Drive.
Jedź spokojnie.
No to mamy to.
Ten samochód nie nadaje się do tych zawodów.
Czemu? No to jaki tutaj jest polecany? Pokażcie mi te polecane. Ty, Lancia Delta, Lancia, Mercedes-Benz ML63, ile mamy kasy? 116 tysięcy. 2009, Land Rover, Range Rover Supercharged albo Lancia Delta Integrale Evo. No ale tam mieliśmy mieć na B, nie? A ja mam... Patrz, tu jest B413, a ja tam mam B, tu jest 413, no przecież oni mi polecają takie starsze samochody, a tutaj też coś jest, patrz. O, czemu nie mogę korzystać z tego? Ale jeśli chcę, to mogę. A ten ma 500.
Nie możesz pojechać w wyścigu tym.
Czemu nie? Czemu nie mogę? Jak mogę? No bez sensu, ty. Dobra, poziom trudności ustawiamy na trudny. Zapisujemy to i ciśniemy.
Wszyscy na ciebie patrzą, żółtodziobie.
Ten zaś jedzie tą Lancją.
Postaraj się nie zdławić silnika, a jeśli już musisz, zrób to jak należy.
Co za pajac, nie? On też jedzie Audi Quattro, to on mi mówi, że nie mogę. No jak nie mogę, jak mogę, ty. Aha, bo oni są szybsi na razie. Tam im te turbo łazi jak w Monbazu, ty. Ale ja im jeszcze... Ała. Ja im jeszcze pokażę, normalnie. Bierz tego Mercedesa stąd. Maguire tam się ciśnie, patrzcie go. On tak nieczysto... Ja wiem, że ja też nieczysto gram, ale ja gram tylko czasami nieczysto. O, widzisz to samo. <laughs> Wszyscy się od niego bijają, ty. Ja nie mogę, no lewo, prawo, lewo, prawo tym autem, ty, no. Ciśnij mnie, weź na mnie pociśnij, jak jesteś szybszy. Dawaj tym Range Roverem, let's go. Patrz tego Maguire, nie? Ten też tutaj niestety ode mnie dostał, ale Maguire go pierwszy popchnął. Dobra, tu hamulec. Maguire. Kręć, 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 kręć tym Audi! Dasz radę! Ten tu ten golfem ciśnie GTI. Ała, ała. Ała, no lecę lewo, prawo, ja nie wiem, o co chodzi w tej gierce. Tu tak kiepsko się kręci w tej gierce. Że tu jest taki lag naprawdę, ja tu cały czas narzekam, nie? Że ja kręcę w lewo i on tak za pół sekundy dopiero łapie, ty, no bez sensu, ty. Dobra, Maguire pierwszy. Ten mnie denerwuje tym golfem. Dobra, nara. Maguire nie wie, gdzie jest. Ja też nie wiem, gdzie jestem, nie dogonię go już, nie dogonię. Pierwszy wyścig wygra i będzie... Pierwszy wyścig wygra i będzie piszczał, zobaczycie, ty. Maguire wypadł, wypadł! Wypadł, Maguire! Nie masz szans ze mną, ty. Hamuj, hamuj, hamuj tym Audi! Pa jak Maguire ciśnie, ja za chwilę tego joypada połamię, nie? Maguire za mną tą lancią. Dobra, damy radę, damy radę! Oni nie wiedzą, gdzie oni są. I co, dalej będziesz pyskował? Pokaż, jak pyskujesz. I wszystko, dziękuję, Brembo mi gratuluje, zdjęcia mi robią. I co, powiesz coś czy nie?
Nieźle, poszło ci naprawdę znakomicie.
No dobra, a on coś powie na ten temat czy nie? Czy będzie cicho siedział? I mamy kolejną opaskę.
Posuwasz się ostro do przodu.
Ja?
W centrali wyścigów czeka różowa opaska z twoim nazwiskiem. Do zobaczenia.
Okej. Do zobaczenia. Tylko że teraz tak, zostajemy w Audi Quattro. Ja będę mógł chyba jeszcze odebrać od niego ten samochód, nie? Mogę się z nim ścigać, ale wydaje mi się, że my sobie po prostu pojedziemy po tą opaskę. Ciekawe, co mi jeszcze tutaj powiedzą. Ja, jest, no. Tu gdzieś?
Ej, tak naprawdę to się tam zbytnio nie starałem. Może spróbujemy jeszcze raz. Tylko ty i ja. Jeśli wygrasz, dostaniesz mój samochód.
Diablo SV. Lamborghini Diablo SV chcesz mi dać? Ale to najpierw wiesz, co zrobimy. Ja najpierw jadę po opaskę. Ty no patrz go, jaki bankow. No prosto we mnie walnął. Ja wiem, że jadę lewym pasem, ale on prosto we mnie walnął. To jego wina. Ale tu ładnie. Wśród tych kamieni. O, jest znaczek. Fajnie, że mamy znaczek. Tu więcej znaków na razie nie ma. Mamy już 56%. W mieście będzie chyba dużo ukrytych, tak mi się wydaje. Tu jeszcze jest jeden, tu jest jeden, tu jest jeden do zdobycia. Ja se może pojadę tu w prawo, albo nie, no jedziemy tu w lewo. Ja, bo tutaj mogę jechać. O, tu jest, patrz, tu jest jeszcze jeden. Upgrades. I tu jeszcze se w lewo pojedziemy. Ja wiem, że tam po prawej stronie też jest jakiś. Ale mi się wydaje, że tu też będzie. Słuchajcie w ogóle to turbo tu, pa.
Jak w Moonbazu. Normalnie jak w Monbazu. Dobra, tu widzę kolejny upgrade, nie za bardzo ukryty, ale jest. Dobra, kolejna tablica, która to już jest? 59. Dobra, jesteśmy na miasteczku Woodstock. Panie, se tu wjeżdżamy, centrala wyścigów, zdobywamy różową opaskę i wszystko. Różowy? Serio? Odblokowano osiągnięcie.
Hej, różowa opaska na nadgarstek.
No siema. Dzięki.
Ludzie zaczynają mówić, że masz szansę na tytuł mistrza. Tak trzymaj.
No ja. Dobra, mamy. Mamy różową opaskę. Jaka będzie teraz? Fioletowa czy jaka? W każdym razie, moi drodzy, musimy jeszcze ogarnąć tego typiarza. Czy co tu się dzieje? W każdym bądź razie musimy ogarnąć jeszcze tego... Następny poziom 990 punktów. No musimy ogarnąć jeszcze tego typiarza. Duke Maguire, ponieważ on nam chce dać Lamborghini Diablo SV Super Veloce. I to musimy sobie też ogarnąć. Ja sobie jeszcze wejdę zobaczyć, na którym my w ogóle miejscu jesteśmy. Następny etap festiwalu to znam, wyzwania sponsorów. Ranga trzecia, pozycja na tablicy popularności, 176 miejsce. A kiedy będzie pierwsze miejsce, ty?